Siemanko, z tej strony Adryan, witam was w kolejnym otwieraniu skrzynek na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, siedemnaście skrzynek Revolver Case, także mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. I słuchajcie, wiem, że ostatnio tych openingów jest dużo, ale wy te openingi bardzo lajkujecie, bardzo pozytywnie odbieracie, więc najzwyczajniej w świecie nagrywam wam kolejne otwieranie skrzynek. Na fanpage'u też się was zapytałem, czy chcielibyście, abym otworzył te nowe skrzynki. Odzew był jak najbardziej pozytywny, tak więc dzisiaj właśnie Revolver Case'y sobie otworzymy. Nie otwierałem jeszcze tej skrzynki, żadnej, sobie tak prywatnie, więc to będzie zupełnie moja pierwsza skrzynka, e, właśnie z tej kolekcji, że tak powiem. No, troszeczkę się wykosztowałem na ten opening, dlatego fajnie było, żebyście zostawili tego lajka właśnie. Em, ostatnio było cztery tysiące lajków, pięć tysięcy lajków. Może to powtórzycie, bardzo było fajnie, nie, ja nie narzekam. Ogółem te lajki, słuchajcie, to jest tak, że to pomaga w ten sposób, że filmy się pozycjonują wyżej. To mi pomaga rozwijać kanał tak jakby, także to jest fajne wsparcie z waszej strony i tylko o to w tym chodzi. A teraz troszeczkę się rozgadałem, więc może już zacznijmy. Pierwsza skrzynka. Skiny są w tej skrzyni całkiem ok. Szału nie ma, aczkolwiek liczę na kosę, może rewolwer gradient, tak? Ogółem ta broń jest O P, O P jest dość mocno O P, z tego co widziałem, z tego co sam można powiedzieć przeżyłem grając tą bronią, to stwierdzam, że naprawdę rewolwer jest, no jest O P, co tu dużo mówić. Pierwszy skin jaki wyleciał z tej skrzynki, Obrzyn Yorick, okej, dobra, może być. Chyba nie mam wyjścia za bardzo, muszę zaakceptować to, co Gaben dał. Druga skrzyneczka, słuchajcie, druga skrzyneczka, może tym razem coś fajnego. P dwa tysiące, ono całkiem ładnie wygląda, wam powiem. Nie jest złe, chociaż to jest niebieski skin, no ale właśnie jak na niebieski skin to moim zdaniem jest takie w miarę. Bez szału, ale, ale w miarę, prawda? Dobra, kolejna skrzyneczka. Gaben da coś fajnego, no. Kurczę, jeszcze troszeczkę mnie ten katar trzyma, więc mój głos może jeszcze też nie być doskonały, ale, ale trafiamy Digla, który mi się jakoś nie podoba i tym bardziej, że Digl teraz, no wiecie, troszeczkę został odsunięty na bok, można powiedzieć, po tym rewolwerze. Mimo wszystko. Dobra. Lecimy dalej, bez zbędnego przedłużenia, bez zbędnego gadania. Tam nam różowy skin przeleciał, kałach mianowicie, i wylatuje nam R B Revolver szkała, szkarłatna sieć. Kurczę, plącze mi się język. Poździerany, myślę, że będzie ślady używania albo nawet zaprawiony w walkach. Przetestowany w boju, no dobra, okej, jak na przetestowanego w boju to dość widać te uszkodzenia. No i zobaczmy, co dalej, co dalej Gaben nam dzisiaj tutaj przyniesie. O proszę! No dobra, dobra, w porządku. Słuchajcie, to otwieranie skrzynek sześćdziesiąt euro mnie kosztowało. Mamy P dziewięćdziesiąt w StatTraku, różowy skin do tego, Shapewood. Przetestowane w boju. Sprawdzę, ile to kosztuje na szybko, słuchajcie, bo jest y, ciekawy item trafiony bez wątpienia. dwanaście euro, no dobra. dwanaście euro całkiem, całkiem nawet ok. StatTrak, różowy item. Dobra, widzę, że te skrzynki będą e, bardziej przyjazne dla mnie, na przykład... E, aj, no szkoda, że teraz nie ten kałach, e, niż na przykład Falchiony czy Chromy dwójki, bo tam... E, tam słuchajcie, nie, tam zupełnie nic nie trafiłem. To masakra były tamte skrzynki dla mnie, nie wiem, nie, nie polubiłem je od początku. Od pierwszego openingu Falchionu, a nie, przepraszam, kosy trafiłem w Falchionach, ale oprócz kosy to nie było nic.
Oprócz tej jednej, jedynej kosy, to w chromie, w chromie dwójce, nie wiem, różowy item trafiłem parę razy, może czerwonego ani razu, nie mówiąc o kosie. W Falchionach też różowy item parę razy i udało się tam raz tą koskę wylosować, ale tylko raz. Dobra, zobaczymy, jak będzie w tych skrzynkach rewolwer. No szkoda, że nie M K, ale no jest autolama taka, nie wiem, trochę to ten skin dziwnie wygląda, jest specyficzny dość. Nie widziałem żadnego podobnego skina do tego wcześniej. Może dlatego on jest taki jakiś dla mnie zupełnie obcy, ale różowy item kolejny jest, przetestowany w boju znów. Dobra, w porządku. dziewięć skrzynek do końca, o ile się nie mylę, tak jest, czyli po tej skrzynce będziemy już po więcej niż półmetku otwierania. Skart dwadzieścia tym razem, no więc dwie autolamy trafiliśmy już z tej nowej kolekcji, że tak się wyrażę. No nawet jak na skin do autolamy to taka w miarę. No i dobra, kolejna skrzyneczka. Ogółem w sumie nieźle całkiem, mam powiem, że naprawdę nieźle yy, ten opening wygląda, bo dwa różowe itemy, no bez szału, tak jak mówię, ale może jeszcze jakiś czerwony, no ten Revolver Fade, no to bym nie narzekał, no nie? Bang. No Gaben, kurde, bądź łaskaw. No Auk. Auk nam jeszcze dzisiaj nie wyleciał z tego, co kojarzę. I chyba mam rację. A nie, wyleciał nam dwa razy pod rząd nawet, nie zwróciłem uwagi, wybaczcie mi. Mówię, że mi nie wyleciał, kiedy mi wyleciał w poprzedniej skrzynce. Dobra, nieważne, czyli dwa razy A U G pod rządu, w porządku. Kolejna skrzynka. Tym razem X M. O proszę. Aż się chętnie przyjrzę temu skinowi, bo zupełnie go nie śledziłem wcześniej. No jak na skin do X M a taki w miarę, ale jakoś takie płomienie tutaj mi się jakoś za bardzo nie podobają. Chyba to są płomienie, no tak mi się wydaje przynajmniej. No i dobra. Pięć skrzyneczek. Pięć skrzyneczek, pięć szans jeszcze na to, żeby może nam dropnęła kosa. No jeżeli w pierwszym openingu z tej skrzynki mi kosa dropnęła, no to by było naprawdę wspaniale, ale wątpię, że mi kosa dropnęła w pierwszym openingu jakichś skrzynek, skoro ledwo co mi kosa dropi y, raz w życiu. Y, I to jeszcze, wiecie, przy tym jak ja otwieram, no dość sporo mimo wszystko tych skrzynek. W ogóle to nie wiem, ten opening będę wrzucał chyba w niedzielę. Ja do tej pory nie widziałem u nikogo większego openingu tych skrzynek na polskim YouTubie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Albo się mylę, możliwe, że się mylę. Ja się mylę, to przepraszam. A może już ktoś to wrzucił, bo ja to nagrywam w inny dzień niż wrzucam, więc może już ktoś, że tak powiem. BUM! Tak jest, słuchajcie, StatTrak Point dis, disarray, disarray, okej, może być point disarray, cokolwiek, może, może źle wymawiam nazwę tego skina, ale jaki to jest stan? Jeżeli to jest minimal wear lub factory new, to ja myślę, że to kosztuje bardzo dużo. Przetestowany w boju. Ja tam zaś się zagadałem, kurde, znowu. Ile to kosztuje? Słuchajcie, ten opening, ten opening jest, no, zarąbisty. Te!
sześćdziesiąt euro! sześćdziesiąt euro, słuchajcie. Wow! Ha! No proszę bardzo. pięćdziesiąt sześć euro dokładnie. W StatTraku piękny, piękny kałaszek. Znaczy piękny może nie, ale bardzo ładny. No to taki, taki nawet bym powiedział, że sobie go ustawię. A co tam? Jedziemy. Mglisty front, wy-, wywalaj stąd. No i jeszcze dwie skrzynki. No i słuchajcie, pięknie, o to chodzi. Tak można otwierać, słuchajcie. Tak można jak najbardziej otwierać. Znowu nam tutaj rewolwer, szkarłatna sieć wyleci. Ale to jest coś, co, co jak najbardziej przyjmuję, tak? Akceptuję to. No i lecimy. Ostatnia skrzyneczka, słuchajcie, w dzisiejszym openingu. Ja jestem jak najbardziej zadowolony. Mam nadzieję, że wy z tego, że wam nagrałem ten opening tych nowych skrzynek, też jesteście zadowoleni. Jak najbardziej się opłacało. No jesteśmy na plus jakieś po tym openingu dwadzieścia euro, piętnaście. Myślę, że coś w tym rodzaju będziemy na plus jak najbardziej. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Fajnie było może, nie wiem, cztery koła lajków wbić. I już bez zbędnego przedłużania, dzięki wam bardzo za oglądanie. Cześć, trzymajcie się, no i na razie, piona!